Witam bardzo serdecznie wszystkich zgromadzonych w tej auli. Witam dyrektora szkoły, pana Zbigniewa Smolińskiego. Jako nauczyciel, senior mam zaszczyt dokonać otwarcia uroczystej Rady Pedagogicznej inaugurującej obchody stulecia Zespołu Szkół nr 1 w Wągrowcu. Ja dziękuję bardzo.
Dziękuję nauczycielowi seniorowi, najstarszemu tutaj dzisiaj na tej sali, za uroczyste otwarcie dzisiejszej Rady Pedagogicznej. Dostojni i czcigodni goście, przyjaciele naszej szkoły. Spotykamy się dzisiaj, aby uczestniczyć w niezwykłej uroczystości poświęconej przedstawieniu programu obchodów jubileuszu stulecia Zespołu Szkół nr 1. Państwa obecność jest potwierdzeniem wyjątkowości tego święta. Jest też dla nas wyrazem głębokiej wdzięczności, że wspólnie będziemy obchodzić tą uroczystość. Szanowni Państwo, Tadeusz Kotarbiński powiedział: przeszłość zachowana w pamięci staje się częścią teraźniejszości. Jubileusz stulecia szkoły skłania nas do podróży w czasie. Kroniki, fotografie mają niezwykłą moc i nie pozwalają zapomnieć o przeszłości wielu pokoleń tworzących wizerunek tej wągrowieckiej placówki. Jej dzieje to istotna część historii Wągrowca i okolicznych miejscowości, której integralne ogniwo stanowią ludzie wychowani i wykształceni w jej murach, bez których trudno wyobrazić sobie naszą codzienność. O Zespole Szkół nr 1 w Wągrowcu można mówić wiele i długo. Na przestrzeni tych 100 lat szkoła zmieniała swoje oblicze, strukturę, pokolenia wychowanków, kadrę kierowniczą i nauczycielską. W istocie jednak pozostała taka sama. Jest nie tylko ważną i nieodzowną częścią lokalnej rzeczywistości, ale jest też miejscem wzajemnych relacji mistrz-uczeń, pedagog-wychowanek.
Ta relacja wydaje się ponadczasowa, ponieważ kto liczy na tygodnie, ten sieje trawę. Kto liczy na lata, ten sadzi drzewa. A kto liczy na wieki, ten wychowuje i kształci dzieci. Nasza szkoła powstała w 1920 roku jako jedyna szkoła zawodowa w Wągrowcu. Nadano jej nazwę Publicznej Szkoły Dokształcającej. Pierwszym kierownikiem szkoły był pan Jan Stachowiak. Zatrudnieni nauczyciele prowadzili naukę teorii. Praktykę uczniowie odbywali u swoich mistrzów w zakładzie pracy. W okresie 19 lat działalności szkoły wykształcono około 1500 absolwentów. Nauka w szkole trwała 4 dni w tygodniu w godzinach od 16 do 20. Do południa młodzież pracowała, pobierając naukę w zakładach rzemieślniczych. Klasy były ogólnozawodowe, kształcące w następujących zawodach: ślusarz, kowal, blacharz, zegarmistrz, elektromechanik, stolarz, kołodziej, szewc, rymarz. Zajęcia odbywały się w budynku Szkoły Powszechnej, też przy ulicy Kolejowej. Dekretem Ministerstwa Oświaty z dnia 3 lutego 1947 roku Publiczną Szkołę Dokształcającą Zawodową przemianowano na Publiczną Średnią Szkołę Zawodową. Uruchomiono ją 1 września 1947 roku w budynku przy ulicy Szerokiej 1. Dzisiaj jest to ulica Jana Pawła II. Taki prawdziwy rozwój szkoły rozpoczął się w latach 60. W tym czasie oddane zostały do budynku nowe warsztaty szkolne. Jest to rok 1965 i to ten budynek powstał w tym roku szkolnym. Gmach szkoły powstał w 1967 roku, a internat w 1969 roku. Wszystkie obiekty zlokalizowano przy ulicy Kcyńskiej 48. W tym czasie szkołą kierował Feliks Cieszyński, a zastępcą dyrektora był Alojzy Orylski. Od roku 74 do 1980 roku zespołem kierował dyrektor Zygmunt Banaszak wraz z zastępcami Alojzym Orylskim, Barbarą Makświej, Edwardem Cieślikiem. W 1981 roku powrócił do szkoły na stanowisko dyrektora Feliks Cieszyński. Funkcję tę pełnił do śmierci w 1986 roku.
Od roku 1986 dyrektorem szkoły został Jerzy Garbatowski. Wicedyrektorami szkoły zostali Jan Zenger, Romuald Jaskulski, w późniejszym czasie Mirosława Szymkowiak, Wiesław Zając i Edward Bachta. 1 września 2002 rok szkoła przyjęła nazwę Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 1. Na stanowisko dyrektora powołany został Jarosław Berendt. Wicedyrektorami szkoły byli Wiesław Zając, Leszek Prel i Janusz Szczepaniak. Na tym bym skończył historię szkoły, bo to już są takie czasy nowożytne. Proszę Państwa, każdy jubileusz to połączenie tradycji z nowoczesnością, doświadczenia z młodością, a Zespół Szkół nr 1 nigdy nie był jedynie miejscem czy instytucją, ale zawsze zwartą społecznością stworzoną przez pokolenia uczniów, ich rodziców, nauczycieli, pracowników administracji oraz obsługi, którzy oddali w szkole swoje umiejętności, entuzjazm i serce. Wokół szkoły zawsze gromadziły się osoby twórcze i kreatywne, poszukujące najlepszych rozwiązań oraz otwarte i wrażliwe na potrzeby dzieci. Dzięki ich entuzjazmowi i zaangażowaniu udało się stworzyć naszą szkołę taką, jaką widzimy ją dzisiaj. Przyjazną, kolorową i otwartą na nowe wyzwania. Dobre rzeczy zawsze rodzą się tam, gdzie zbierają się dobrzy ludzie, gdzie jest przestrzeń dla marzeń. Szkoła jest właśnie takim miejscem. Tu właśnie są kształcone prawdziwe wartości życiowe. Tu rodzą się najpiękniejsze i najbardziej nieprawdopodobne marzenia. Tu dorastają najbardziej twórczy i utalentowani młodzi ludzie. Dziękuję bardzo i proszę o zaprezentowanie obchodów stulecia szkoły przez panią dyrektor Izabelę Krystkowiak.
Przygotowanie obchodów stulecia istnienia naszej szkoły powierzył mi dyrektor dokładnie 19 czerwca 2019 roku. Od razu wtedy pomyślałam, żeby stworzyć osobny program, w który będą zaangażowani wszyscy, cała społeczność szkolna. Dewiza to działać tu i teraz, wspominając to, co było, myśląc o historii, a jednocześnie podążając w przyszłość. Przez ten czas przemknęło mi przez głowę 100 pomysłów. Przeprowadziłam 100 rozmów z Państwem tu wszystkimi wokoło. W wyniku tego powstał projekt Historią Inspirowani, który teraz Państwu przedstawię. Przygotowania trwały już od września, co pewnie było widać i słychać. Co już mamy? Witek Krystkowiak przygotował logo stulecia w dwóch wersjach. Logo czarno-białe i logo metalizowane. Przygotował też intro, które mogliście Państwo oglądać przed tym moim wystąpieniem. Nie zabraknie też logotypu na Facebooku i innych serwisach. Artur Suski opracował baner projektu Historią Inspirowani. Przygotowano też dwie wersje dokumentów firmowych, które będą funkcjonowały przez cały 2020 rok. Kilka rozmiarów kopert oraz specjalną teczkę gratulacyjną. Rok jubileuszowy inaugurujemy dzisiejszą uroczystą Radą Pedagogiczną, na której bardzo ważnym punktem będzie wspólna fotografia, bo nieczęsto możemy się spotkać wszyscy razem, więc będzie to miła pamiątka z dzisiejszego dnia. 25 stycznia bal studniówkowy stulecia. Młodzież, rodzice i nauczyciele świętować będą 100 dni przed maturą. Tym razem trochę inaczej.
Bo z akcentami stulecia szkoły. Nad całością czuwała będzie Emilia Muszyńska. Zaproszenia zostały doręczone. Poznanie historii szkoły to zadanie na ten rok dla nas wszystkich. Zbierze dla nas informacje, opracuje i opublikuje w prasie lokalnej oraz na stronie szkoły zespół Magdalena Wekwert i Joanna Cyganek. Mile zaskoczyli mnie nauczyciele, którzy przyszli do mnie z taką oddolną inicjatywą przejścia w tym roku 100 kilometrów z kijkami. Dołączamy więc wszyscy oczywiście i od lutego ruszamy. Organizacją przedsięwzięcia zajmie się Aleksandra Tabaka-Hoffman oraz Agnieszka Gałowska. O czym marzą uczniowie? O tym wiedzą rodzice, którzy z funduszu Rady Rodziców sfinansują miejsce na świeżym powietrzu, gdzie będzie można odpocząć, usiąść z zeszytem, napić się soku, kawy. Projekt wykonają uczniowie architektury krajobrazu, oczywiście pod czujnym okiem nauczycieli Moniki Janas-Cieszyńskiej i Jurka Springera. Myślę, że to miejsce, które będzie przyjazne, miłe dla nas wszystkich, które nazwałam kawiarenką pod chmurką, powstanie wiosną. Dzień Samorządności. Władzę w tym dniu przejmuje samorząd uczniowski. Będzie on tego dnia zbierał petycje od uczniów oraz inicjatywy klasowe na stulecie. Okrasi to stylizacjami w stylu lat 20., przy których będzie można zrobić sobie fotografię. Poznamy również muzykę jazzową, początki kina. Samorząd uczniowski w tym działaniu wspierać będzie opiekun Beata Klapiszewska-Kazimierczak. Nie wszyscy do dziś wiedzieli, już teraz po wystąpieniu dyrektora wiedzą wszyscy, że te budynki szkoły powstały w latach 60. I dlatego właśnie w kwietniu w świetlicy królować będzie świat tamtych lat. Przy aranżacjach żywcem z lat 60. posłuchamy płyt winylowych i poczytamy o faktach dawno już zapomnianych. Sprawi to Katarzyna Leciejewska i Joanna Rosa.
Nauczyciele wychowania fizycznego zorganizują dla młodzieży grę miejską. Uczestnicy poszukiwać będą śladów naszej szkoły w mieście. Kolejne punkty to zadania i zagadki do rozwiązania. Nauczyciele bibliotekarze przygotują ceremoniał zamknięcia w kapsule czasu dokumentów, pamiątek, które w obecności władz, nauczycieli, uczniów i rodziców wraz z przesłaniem od młodzieży umieścimy w murach na 100 lat. Konkurs na przesłanie zorganizujemy dla wszystkich uczniów w ramach lekcji języka polskiego i najlepsze będzie włożone do kapsuły. W maju zbieramy pieniądze dla potrzebujących, aby później podczas szkolnego teleturnieju nauczyciele i uczniowie przeznaczyli zebrane środki na szczytny cel. Beata Pilarska, Barbara Tadeusz Budnik i Robert Woźniak, wzorując się na milionerach, sprawią, by plany nasze stały się rzeczywistością. Już niebawem Paulina Pankowska ogłosi konkurs. Konkurs na fotografię stulecia. Tych fotografii w szkole powstało wiele. Uczniowie wykonywać będą zdjęcia z wydarzeń szkolnych podczas tego całego roku. Zwycięskie prace wystawione będą w dniu gali. W drugim semestrze pracować będziemy nad przygotowaniem wystawy historycznej pod kierunkiem Bogdana Smykowskiego, który zna szkołę od podszewki. Planujemy otworzyć wystawę 31 sierpnia, a 1 września udostępnić ją dla uczniów. Wystawa, takie są plany, będzie obejmowała cały budynek szkoły. Pamiątki, dyplomy, zeszyty, prace dyplomowe, puchary, wspomnienia zbierze zespół Kazimierz Rybczyński, Robert Burdelski, Joanna Wesołowska. Finansowo przedsięwzięcie będzie wspierała oczywiście Rada Słuchaczy. Dzień kulminacyjny to 24 października 2020 roku. Tego dnia odbędzie się msza święta w kościele pod wezwaniem świętego Wojciecha, której specjalną oprawę przygotują katecheci. Po niej przejdziemy do sali kina na uroczystą galę jubileuszową.
Alicja Kotarba, Katarzyna Kuczera-Pabudzyńska, Joanna Zborowska, Lucyna Walewska-Jastrząbek i Witold Chrystkowiak. To zespół, który sprawi, że będzie to moment wyjątkowy, niezapomniany. Po tej gali będzie gościł nas hotel Pietrak, gdzie będzie przygotowany bankiet. Projektami terenów zielonych wokół szkoły w listopadzie zajmie się Monika Janas-Cieszyńska, Jerzy Springer. Będzie to pierwszy krok do tego, by niebawem powstały jedyne w powiecie ekopracownie, które już od wielu lat stały się popularne na zachodzie Europy czy dużych miastach. Idźmy z duchem czasu i niech modne dziś eko będzie symbolem również naszej szkoły. Szkoła współpracuje od jakiegoś czasu z Politechniką Poznańską. Dlatego i tym razem w wyniku kooperacji wygłaszany zostanie cykl wykładów pod tytułem Innowacje, spojrzenie w przyszłość. Dzień Patrona to święto szkoły. Dlatego naturalnym jest, aby tego właśnie dnia dyrektor przedstawił wizję szkoły, plany na przyszłość i hymn w nowej odsłonie. I ostatni punkt na osi czasu to uroczysta Rada Pedagogiczna podsumowująca cały rok obchodów. Cieszmy się, że ta 100. rocznica będzie naszym udziałem. To my jesteśmy programistami tego wyjątkowego czasu. Świętujmy wspólnie. Dziękuję bardzo.
Zapraszam Państwa teraz do wspólnej fotografii.